Dzisiaj zabiorę Was w fascynującą podróż do Francji, a dokładnie do Paryża, gdzie odwiedziłem wyjątkowy sklep dla zawodników sztuk walki Dragon Blue. Jest to miejsce, które wyróżnia się na tle sklepów sportowych swoją unikalną atmosferą i przemyślaną aranżacją. Już od progu widać, że to nie jest zwykły sklep, ale prawdziwe sanktuarium dla miłośników sztuk walki. Przemyślany layout sklepu pozwala na intuicyjne poruszanie się po różnych sekcjach, co sprawia, że zakupy stają się czystą przyjemnością, szczególnie dla miłośników sportu. I jednym z kluczowych elementów, który przyciąga klientów, jest zastosowanie visual merchandisingu na najwyższym poziomie. Każda sekcja jest tematycznie urządzona, co nie tylko pomaga w łatwiejszym znalezieniu potrzebnych produktów, ale również buduje niesamowitą atmosferę. Na przykład dział bokserski ozdobiony jest historycznymi plakatami i oryginalnymi rękawicami, co przenosi nas wprost od razu na ring. Ciekawostką jest, która wyróżnia ten sklep, jest to, że ma zastosowanie dużej ilości nowych technologii. Sklep wyposażony jest w interaktywne ekrany dotykowe, które umożliwiają klientom przeglądanie szczegółowych informacji o produktach, oglądanie filmów instruktażowych, czy nawet porównywanie różnych modeli sprzętu. W tym sklepie również znajdują się miejsca do treningu, są to różnego rodzaju maty, klatki, miejsca, gdzie można ćwiczyć i doświadczać, a w zasadzie staje się to świetnym miejscem treningu. Dlatego wcale mnie nie dziwi, że tutaj ten sklep posiada takie liczne grono swoich fanów i po prostu wiernych i lojalnych klientów. Ten sklep, który odwiedziłem w Paryżu, to doskonały przykład, jak połączyć przemyślany design, zaawansowaną technologię i pasję do tworzenia miejsca, które nie tylko przyciąga klientów, ale też buduje z nimi trwałe relacje.